Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj zabieram Was na zakupy. Robimy sobie babski wieczór, popołudnie, czy kiedy to oglądacie i zobaczymy, co jest ciekawego w sklepach. Ja w galerii na zakupach nie byłam prawie 2 miesiące, albo i nawet trochę dłużej, więc jestem ciekawa, czy będzie coś ciekawego. Weźmy też pod uwagę, że teraz chyba są jeszcze wyprzedaże, więc zobaczymy, czy jeżeli jesteście spoza dużego miasta, opłaca się jeszcze jechać do galerii na zakupy wyprzedażowe. Myślę, że dzisiaj też właśnie pojadę do Wrocławii, więc zabieram Was ze sobą. Dobra, to tak jak zawsze zaczynamy od H&M-u. Jestem na górze, więc najpierw mamy Divided, chociaż nie wiem, czy tu cokolwiek znajdę, ale zobaczmy. Chętnie bym zobaczyła też jakieś dżinsy, ale nigdy te z H&M-u mi nie podpasowało, więc nie wiem, czy nie skupię się na nich w Zarze. Chyba tak zrobię, bo tutaj też nic za bardzo mi nie pasuje. Dobra, i mamy tutaj takie kamizelki krótkie. Ta ma bardzo ładny kolor. I jeszcze jest właśnie kremowa, różowa i czarna. Ale jeżeli nie chcecie takich krótkich, chociaż ta naprawdę bardzo ładnie wygląda, ten kolor jest śliczny. A tutaj mamy taką długą i ona kosztuje 140. Jest bez kaptura. Ma tam ściągacze na dole. Ta zdecydowanie bardziej mi się podoba. Dobra, i znalazłam taką koszulkę graficzną, jakoś tak wyjątkowo mi się spodobała i widzicie, jest taka fajna, <laughs> walentynkowa. Kosztuje 60 zł i stawiam, że jest to 100% bawełna, ale się upewnię. I miałam rację, 100% bawełna. No, bardzo fajnie wygląda i też podoba mi się ten odcień, bo nie jest w całości czarna, tylko taka bardziej szara. Zobaczcie, że tutaj już w tej głównej części mamy trochę koloru i taki garnitur. Jeżeli chodzi o materiał, no to taki klasyczny, w miarę cienki. 76% poliester, 20% wiskoza i 4 elastan. I to są właśnie spodnie. Kolor fajny. Torebka coś a la YSL. W ogóle powiem wam, że też się zastanawiałam nad tą torebką z YSL, ale dokładnie jest tak samo jak w tej, czyli nie ma zapięcia. No i to już nie jest takie super rozwiązanie na co dzień, więc odpuściłam, ale jak wam się podobała ta z YSL, no to H&M ma praktycznie taką samą. I widzę, że na promce mamy różne kurtki. Tutaj jest taka krótka puchowa, puchowa z poliestru. 65 zł. Ale ładny taki brązowy odcień, są też dłuższe. No i ogólnie na tej przecenie na razie, jak tak widziałam, są takie już przebrane rzeczy, ale może znajdę zaraz jeszcze coś fajnego. I znalazłam kurtkę baseballową za 70 zł. Zobaczcie, taka klasyczna czarna.
No i to jest akurat fajne, bo jeszcze jest taka, ale ona już, jak widzicie, jest z kołnierzykiem, ale że ja już mam swoją, to nie będę kupować kolejnej. O, tu jest taka krótka. Widzę, że są właśnie różne wersje takich baseballowych kurtek. I znalazłam kurtkę z już pierzem. Zobaczcie, z 630 przeceniona na 300. I to jest o, taka kurtka ze ściągaczem w talii. Nie do końca moje klimaty, ale kolor za to ma bardzo ładny. I jak w ostatnim filmie pokazywałam wam te spodnie cekinowe, tak już jak widzicie teraz są na przecenie. I spódnice wszystkie cekinowe też są poprzeceniane. Może to jest dobry czas na zakupy na przyszły rok albo na ten okres karnawałowy. A przechodząc już do standardowej kolekcji, dalej mamy zieleń. Tutaj miętową, tutaj troszeczkę bardziej intensywną. I dalej mamy tutaj spodnie typu cargo. Ten odcień jest ładny, bo jak widzicie jest taki bardziej zielonkawy i jest też po prostu taki ecru. I te wyglądają fajnie. W tamtym sezonie kupiłam sobie taką bluzkę, ale brązową. 70% wiskozy, kosztuje 79 zł. I teraz mamy taką wersję właśnie różową. Ja ją średnio polecam, bo ona mi się strasznie podwija i ostatecznie nie jestem z niej jakoś super zadowolona. Ale może jeżeli macie większy biust, to będzie wtedy lepsza, bo ogólnie fajnie wygląda i jak na H&M jest naprawdę spoko zrobiona. No ale właśnie ta konstrukcja nie jest dopasowana przynajmniej do mojej sylwetki. I drugi kolor, który zdecydowanie można tutaj zobaczyć, to różowy. I na przykład zobaczcie, tutaj są takie spodnie, trochę ala garniturowe, trochę dzwony. Tak one wyglądają. I są z kieszeniami, mają normalnie zapięcie i myślę, że mogą być takim fajnym akcentem kolorystycznym. A tą sukienkę wezmę do przymierzenia, bo wydaje się, że ma fajny krój. Chociaż wydaje mi się też, że widziałam czarną, więc wolałabym, bo może wezmę tą, żebyście dobrze ją zobaczyli. 60% bawełny i reszta to akryl. Ale urzekła mnie ta sukienka, bo jest z takiego grubego materiału. Fajny ma dekolt, na długi rękaw, obcisła. Ale zobaczcie, jak wygląda jej spód. Długość kompletnie nie dla mnie, bo to jest midi i jeszcze dodatkowo te frędzle całkowicie skrócą moją sylwetkę. Ale jeżeli jesteście wysokie albo lubicie takie długości, to na pewno jest to ciekawy wybór. Pytacie się też, jakie bezszwowe stringi, majtki slash polecam. I ja zawsze kupuję te, czyli Brazilian 4-pack mid-rise, 7 dyszek i są w różnych odcieniach, są brązowe, czarne, beżowe, więc to są te, które ja zawsze wybieram. No dobra, i tak wygląda ta sukienka. To jest inna niż ta, którą Wam wcześniej pokazywałam. I jest poliestru i trochę to czuć, ale chcę przymierzyć różne opcje, bo wiem, że nie każdy też patrzy na materiał. I wzięłam rozmiar S. Myślę, że gdybym wzięła XS, byłaby trochę lepsza, bo w talii jest luźna i po prostu wszędzie indziej też jest luźna.
I no wygląda ok, ale to nie jest krój, w którym ja się jakoś super dobrze czuję. Podoba mi się ten obszar, gdzie jest wiązanie, ale tak naprawdę to wszystko, no i te rękawy też są fajne. Ale raczej nie jest to krój dla mnie. Dobra, i tutaj znowu wzięłam ten duży rozmiar, to jest rozmiar S. I jak możecie zobaczyć, no całkowicie nie ma talii, mimo tego, że tutaj z tyłu jest gumka, ale ona jest zdecydowanie za słaba. Może gdybym wzięła rozmiar XS, ale to jest tylko jeden rozmiar, więc nie sądzę, żeby była taka różnica. To, co mi się podoba, tutaj to marszczenie, bo bardzo ładnie to wygląda i bardzo ładnie to się układa. I tak naprawdę wszystko, bo tutaj góra, no jak widzicie, rękawy też nie są jakoś specjalnie fajnie skonstruowane. Myślę, że jeżeli weźmiecie dobry rozmiar i korzystałobyście z tego jako sukienkę do biura, to ok. Chociaż nie wiem, czy ten dekolt, no ale zawsze można sobie tutaj haftkę zrobić i wtedy będzie ok. No i też fajne jest to, że tutaj jest to marszczenie na brzuchu, bo nawet jeżeli zjemy, to nie będzie kompletnie nic tutaj widać. I wzięłam jeszcze te spodnie, jak widzicie, prześwitują, bo mam czarną bieliznę pod spodem. Z wysokim stanem, one są bootcut. I kurczę, z jednej strony podobają mi się, jak wyglądają, z drugiej strony wydaje mi się, że jednak uda rzucają się bardzo mocno na pierwszy plan. Z tyłu nie wyglądają najgorzej i nawet aż tak bardzo mi tutaj nie odstaje. I kurczę, z jednej strony chciałabym takie jasne spodnie, ale znowu z drugiej strony wydaje mi się, że jak się patrzę teraz na moją sylwetkę, czekajcie, jeszcze się odsunę, to ja widzę tylko swoje uda. Nie wydaje wam się? Ale ogólnie zadziwiająco dobrze leżą. Myślałam, że jeszcze pokażę wam te spinki, bo zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. Nie mam pojęcia, czy trzymają, więc jeżeli je macie, to dajcie znać. One kosztują 35 zł i są tutaj też jeszcze takie mniejsze. To też fajnie wygląda. I let's go do Zary. Zobaczymy, co tutaj będzie. Ło, ale zobaczcie tego miśka. Ile on kosztuje? 140 zł i XS. Czy powinnam go sobie zobaczyć? Wiecie co, chyba muszę go przymierzyć, bo fajnie wygląda. I mamy tutaj ten płaszcz z lepszym składem, też na promocji. To nie jest ten taki wiralowy, ale to jest ten taki z większą strukturą. No i jak widzicie, z 600 na 400, ale nie widzę nigdy tego, powiedzmy, że wiralowego płaszcza jeszcze, więc może jest na przecenie. No ale tu go nie ma. Dobra, zobaczcie, jaką znalazłam sukieneczkę. Kosztuje 59 zł, jest w 100% z wiskozy i jest czarno-biała. Wydaje mi się, że klimat trochę taki laurellowy, więc może wezmę, właśnie nie wiem, czy XS, czy SK.
I Wam ją pokażę. I wzięłam jeszcze taką, ale to już pokażę Wam w przymierzalni. Mamy też całą sekcję wyprzedaży marynarek i na przykład zobaczcie, tutaj mamy taką taliowaną czerwoną i ona jest po 199 zł. Naprawdę aż tyle? Kurczę, jak pamiętam, to marynarki z Zary standardowo były po 199. No ale okej. Teraz jest po 199, ale ma przepiękny taki czerwony odcień. I jeszcze jest taka, zobaczcie, różowa. I oczywiście też sporo butów jest na przecenie. Ale jeszcze nie znalazłam takich perełek, chociaż te zielone i te różowe się oczywiście bardzo rzucają w oczy. A nad tymi spodniami zastanawiałam się przy ostatnim Shop With Me. I teraz są na promocji za 59 zł. I to są po prostu takie, może nie, że woskowane, ale sztuczna skóra i dzwony. I zobaczcie, to jest misiek nowy. Bardzo fajne kolory. I kosztuje 400 zł. I nie kojarzę właśnie żadnego innego sklepu, gdzie takie kolory by były. Dlatego zwróciłam uwagę, fajnie wygląda. Fajnie akurat to położyła, ale też na niego zwróciłam uwagę. Ale w sumie to chyba nie jest nic nowego. Ale też fajny klimacik, bo założycie wszystko czarne pod spód, dołożycie tą kamizelkę i już gotowy outfit. I mamy kolejną kurtkę, taką ala zimową. No to nie jest puchowa, więc nie będzie aż tak ciepła, ale też jest na promocji i jest o tyle fajna, że właśnie nie ma żadnych takich udziwnień. Jest po prostu zwykłą, prostą, czarną kurtką i to mi się podoba. No i jest kaptur, który jest też odpinany. Zobaczcie, co znalazłam na promocji. Moją ulubioną sukienkę tamtego roku. No nie wierzę. Jak ją gdzieś zobaczycie, to bierzcie. Ona jest po prostu genialna i świetnie się sprawdziła latem. Widzę, że jest jeszcze beżowa wersja tego płaszcza z Zary. I ten czarny też nie jest na promocji, więc one kosztują 650 zł, ale też ten beż przepięknie wygląda. A ja mam już tutaj swoje rzeczy i ustawiam się w kolejkę i będę mierzyć. To chyba tylko dobrze wyglądało na wieszaku, bo teraz na mnie czuję się jak wielkie yeti, więc nie. Nie no, czuję się jak yeti. Lecimy dalej. No dobra, i tak wygląda ta sukienka z wiskozy. To, czego nie widziałam na wieszaku, to to, że ma bufki. No i dekolt klasyczny tutaj jest związana na pasek, na dole jeszcze jedna falbanka, pod spodem już nie ma podszewki, a tak wygląda z tyłu. I tu właśnie się związuje. Widzę, że trochę tutaj materiału zwisa. O, taka bardzo prosta i klasyczna. Dobra, i to jest ta druga sukienka. Ona jest troszeczkę na zasadzie tej sukienki, którą Wam pokazywałam w H&M, bo też tu jest związana, ale jak widzicie, ona jest krótka. Ja mam 1,62 m. I zobaczcie, że z tyłu, no typowa miniuwa. Jasne, że ładnie to wygląda, ale no średnio użytkowe, plus tutaj ten dekolt. Jak dobrze się zwiąże, to jest ok, ale... Aha, bo to ma być tak, myślałam, że to jest zawinięte źle. Nie, dobra, no to tak jest ok.
No ładnie to wygląda, no tylko że po prostu jest strasznie króciutka, więc max myślę, że 1,60 m będzie ok. Fajne rękawy. No i widzicie, tutaj właśnie to fajnie wygląda. I tutaj to marszczenie. No ale największe zastrzeżenie mam do tej długości. Myślałam, że znalazłam hita, ale tutaj na górze jest ta sukienka zbyt... Ta ramionczka. O, czekajcie, one są regulowane? Tak. No dobra, jest lepiej, ale teraz niestety odstaje mi tutaj, bo nie mam wystarczająco biustu do tej sukienki. Tu jest trochę za szeroka, ale spójrzcie, jaki dół jest fajny i jak on ładnie pracuje. Z tyłu ona... Z tyłu wygląda tak. Powiedziałam, że nawet może na studniówkę, jeżeli będzie po prostu na Was tutaj pasowała, albo na jakieś takie letnie wyjazdy. No ładna jest, tylko no niestety kompletnie niedopasowana do mojej sylwetki. Ej, słuchajcie, chyba mam zawał, bo chyba <laughs> znalazłam dobre dżinsy. No, okej. W talii trochę mi odstają, ale dobrze wygląda na pośladkach. To są wide legi, są długie, co ja bardzo lubię. I mam jeszcze miejsce w udach. Czajcie to? Czyżbym znalazła zamiennik tych moich ulubionych? To nie jest to samo. Ten materiał jest bardziej, powiedziałabym, że miękki, elastyczny, gdzie te moje ulubione są takimi typowo jeansowymi spodniami. Ale no one są długie, może ewentualnie dałabym go je do odrobiny do skrócenia, ale ja lubię takie długie spodnie. Co myślicie? Nie jest źle i w ogóle wzięłam pierwszy rozmiar i był dobry, to jest 36. No nice. A tu wzięłam już 38 i też jest ok. I zobaczcie, w porównaniu do tych z H&M-u one już tutaj nie prześwitują. Ale też to chyba nie jest to. Znowu wydaje mi się, że główne skrzypce grają z tej mojej uda. Dobra, nie wiem na czym skończyłam, ale tak one wyglądają z tyłu. No ta niebieska zdecydowanie lepiej. I lecimy do Massimo Dutti. Tak lekko przyjaśnię, żebyście mogli zobaczyć, ale zobaczcie. Bardzo prosta, taka w linii A sukienka. I ona jest w 100% z wiskozy. Prosta, rękawy są w ten sposób zakończone. Fajna, taka klasyczna. I zobaczcie na ten sweterek. O, zobaczcie, to jest taki sweter, czyli mamy kołnierz, mamy jeszcze wiązanie i on bardzo ładnie wyglądał na manekinie. I jak możecie zobaczyć, 57% wełna, 27% poliamid i 16% to alpaka. Tutaj też mamy sekcję z wyprzedaży marynarek. I ta jest fajna. I ta jest fajna, bo znowu jest taka taliowana. No, dalej drogo, ale taniej niż było. Jest jeszcze miętowa i taka wielbłądzia, ale ta marynarka jest piękna. Zobaczcie.
I do tego są jeszcze spodnie, taki garnitur. Wow. Piękny zestaw. Jest tutaj jeszcze taki trench oversize'owy i to jest pewnie tak w tej samej cenie, co ja kupowałam ten szary. I powiem wam, że jestem z niego tak zadowolona, że z chęcią kupiłabym po prostu jeszcze drugi kolor, bo jest jednak różnica pomiędzy nim a tymi płaszczami z mango, które mam. No ale właśnie, mam płaszcze z mango. Chyba żebym je sprzedała i kupiła sobie jeden. Czy to ma sens? No ale one są piękne. I tu jeszcze są takie butki za 350. Zobaczcie, trampki. Całe prześwietlone. Ale są całe białe i mają taką fakturę. Też są ładne. Właśnie jeszcze pójdę do CCC i zobaczymy, czy są jakieś fajne buty. Pomyślałam, że zobaczymy, czy będą jakieś fajne piżamki. Piżamek jeszcze nie widziałam, ale jestem na wyprzedaży i zobaczcie, to są takie... Czy one są lniane? Tego nie sprawdziłam. 52% len i reszta to wiskoza. I zobaczcie, jest taka biała. I aha, jak można tak zepsuć sukienkę? No ale dobra, jest taka. Tej mi się bardziej to krój spodobał, bo zobaczcie, że ona tu jest wąziutka i tu jest wiązana, więc ona powinna robić super talię. I jest tutaj taka i super wygląda. Może powinnam ją przymierzyć, chociaż to nie jest mój kolor. Ale <gasps> jest czarna? Nie mówcie, że jest czarna. Nie ma czarnej. No nie. Ale jest jeszcze... Nie, to też jest co innego. No jest tylko taka czerwona. No dobra, zobaczymy. Może przymierzę. Dobra, wiecie co, ona mi się bardzo podoba, ale ja nie wiem dlaczego te ramionczka są tak strasznie długie. Zobaczcie, plecy też wyglądają super fajnie. Ale one już są nawet skrzyżowane tutaj, a dalej to po prostu mi leci. Ale zobaczcie, ładna talia i długość. Powiedziałam, że jest taka midi i też fajnie pracuje, bo wydaje mi się, że ja ją źle założyłam, ale nie wiem, jak ją założyć dobrze. No dobra, to zróbmy teraz przegląd w CCC. Te buty to mnie prześladują, bo cały czas mi się wyświetlają na Facebooku w reklamach z e-obuwie, ale to nie jest do końca to, czego szukam. One są też z różnymi podeszwami, jak możecie tu zobaczyć. Ale to jest na przykład ten model i jak widzicie, są teraz na przecenie. I kolejne na przecenie. Widzę, że teraz sporo jest butów przecenionych, ale też to, co mi się tutaj nie podoba, to to. I tutaj ten dodatkowy wypukły szew.
Więc szukam dalej. Ale za to te kozaki są fajne. Zobaczcie, takie klasyczne, lekko a la kowbojki. Bardzo ładne. I one są teraz po... Czy to są te? Nie mogę znaleźć kartonu, więc tutaj wam pokazuję, że też są na przecenie. I tu kolejne. I one też są skórzane. Jak widzę, są z marki Simple. I są jeszcze takie kowbojki na niskim obcasie. I widzę, że są jeszcze takie czarne. Zeszłam jeszcze do sportowego i zobaczcie, jaka tu jest teraz wersja Air Force'ów. O, może teraz kolorystycznie lepiej. I one kosztują 650 zł. Ale ładnie wyglądają. Jeszcze są oczywiście klasyczne białe. No i te już są inne. A ja cały czas zastanawiam się nad tymi konwersami, to znaczy ja chcę je kupić, tylko teraz nie wiem, czy chcę takie, czyli z tą węższą podeszwą, czy te z taką grubą podeszwą, bo ja lubię grube podeszwy. Nie wiem, dajcie znać, jeżeli macie, to które wam się lepiej sprawdzają. Dobra, przymierzyłam, bo o dziwo jest mój rozmiar. Dlaczego ja byłam przekonana, że to logo zawsze jest z tej strony, a nie tak od środka? To po pierwsze. A po drugie, nie wiem, nie jestem przekonana. To chyba nie jest mój styl i nie wygląda to tak, jakbym chciała. Wiem, że nie widzicie, więc musicie uwierzyć mi na słowo, ale to są chyba te spodnie, które ja miałam, mam beżowe, więc biorę czarne i zobaczymy. To są pierwsze, które znalazłam. One nie są na przecenie, ale wydaje mi się, że są spoko. Tak wyglądają z tyłu. Jedyne, ale mogłoby być odrobinę dłuższe, bo dla mnie są tak na styk. Ale chyba nie jest najgorzej, co? No i podoba mi się też ten kolor. Dobra, wiecie co? Chyba jednak nie. To jest rozmiar 36 i one są takie lekko za luźne, ale już wiem, że 34 będzie na pewno za szeroki i strasznie mnie porzeszają. Tutaj no, za dużo nie widzicie, bo czarne są. Ale nie. I ostatni Stradivarius. I widzę, że na promocji są te buty, które ja Wam pokazywałam w ostatnim Shop With Me. I zobaczcie, za 120. Ja je ostatecznie oddałam, bo sporo z Was mi powiedziało, że one bardzo szybko się odklejają. Ale jeżeli i tak chcecie je kupić, to daję znać, że są na promce. Dobra, przenosimy się na telefon, bo aparat mi już padł. W Stradivariusie jest taki sweter za 125 zł, widzicie skład. Tylko że on jest no taki no dosyć cienki. Ale jeżeli lubicie takie cienkie, powiedziałabym, że bardziej bluzko sweterki, no to podrzucam taką propozycję. Ogólnie nie ma tutaj jakichś niesamowitych rzeczy, wyprzedaże są, ale na wyprzedażach jest taki bałagan, że ciężko cokolwiek znaleźć.
Więc bardziej patrzę tutaj na te rzeczy, nową kolekcję, ale też nie widzę nic ciekawego. Wróciłam już, naładowałam sobie trochę aparat i chciałam zrobić takie podsumowanie. Więc jeżeli chodzi o nowe kolekcje, to one tak naprawdę dopiero wchodzą i nie ma jeszcze takich jakichś super ciekawych elementów. Natomiast jeżeli chodzi o wyprzedaże, to powiedziałabym, że one w dalszym ciągu są na takim dosyć mocnym poziomie, ale też przez to, że byłam może nie najbardziej rozsądnie w sobotę, to było bardzo dużo ludzi i niestety na tych wyprzedażach był bardzo duży bałagan i ogromnie współczuję wszystkim osobom, które pracują w handlu i teraz muszą sobie z tym radzić, dlatego że też pracowałam i wiem, jakie to jest męczące po prostu, więc dużo siły dla Was, jeżeli pracujecie w handlu. No i w tych wyprzedażach powiedziałabym, że da się jeszcze znaleźć jakieś perełki, fajne rzeczy, ale powiem Wam też szczerze, że nie wiem, czy w najbliższym czasie będę nagrywała w dalszym ciągu takie Shop With Me. Nie wiem, czy nie chciałabym się przerzucić też na takie Shop With Me online. Kiedyś coś takiego nagrywam i ja wiem, że z jednej strony takie stacjonarne może być ciekawe, ale znowu bardzo mocno ogranicza mi to, jakie marki mogę Wam pokazać, no bo tylko takie, które są w galeriach. A może gdybym zrobiła to online i pokazała więcej na przykład polskich marek i ewentualnie wybrała kilka rzeczy, które mnie z danej marki zainteresują, zamówiła i wtedy połączyła to w taki sposób. Muszę się jeszcze zastanowić, bo też nie ukrywam, że chodzenie tak po galeriach i po pierwsze wydaje mi się, zawsze po takim filmie mam niedosyt, bo wydaje mi się, że źle Wam to pokazałam, że mogłam pokazać to lepiej, a wiecie, zawsze jest muzyka, są ludzie, więc to nie jest takie super komfortowe dla mnie, o może tak, więc muszę pomyśleć. Jeżeli macie może jakiś pomysł, jak mogłabym to rozwiązać, to dawajcie znać. Jeżeli nie, to po prostu w najbliższym czasie pokażę Wam inny format i dacie mi znać wtedy, czy Wam się to podoba, czy nie. No ale mam nadzieję, że i tak miło spędziliście ze mną czas i będę już kończyć. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Pa!